Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy do Anioła Stróża w chorobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam Cię, Aniele, mój stróżu. Wiem, że jesteś przy mnie, choć nie mogę oglądać Cię oczami ciała. Ty zawsze troszczysz się o mnie i pragniesz mojego dobra. Dziękuję Ci za pomoc, jakiej mi stale udzielasz. A teraz proszę Cię, abyś mnie umocnił w chorobie i żebym dzięki Twojej pomocy mógł ją cierpliwie znosić. Pomóż mi ofiarować wszystkie moje cierpienia w intencjach, jakie są najbardziej potrzebne do zbawienia duszy mojej i innych. Zarazem jednak proszę Cię, abym mógł jak najszybciej wrócić do zdrowia i wypełniać zgodnie z wolą Bożą moje codzienne obowiązki. Aniele Boży, stróżu mój, przy mnie idź na przedzie, po jasnej drodze, co do nieba wiedzie. Kieruj, oświecaj, dawaj ostrzeżenia. Pragnę wykonać Twe święte natchnienia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.